Będzie pochwalony Chrystus. Dzisiaj o sensie życia. W moim prywatnym odczuciu to żyjemy tutaj po to, żeby dojść Królestwa Niebieskiego. To znaczy Bóg bez problemu mógłby pokazać nam anioła stróża, mógłby pokazać siebie, Matkę Bożą wprost. Ale wtedy nie byłoby wiary, wtedy byłaby wiedza. Od momentu, kiedy człowiek zobaczy tamten świat, to już nie wierzy, on wie. A Bóg nie chce nikogo zmuszać do tego, żeby wejść do Królestwa Niebieskiego. Królestwo Niebieskie to nieprawdopodobny skarb. I po ten skarb wypada się wysilić. I to tak zostało wymyślone, że Bóg daje mnóstwo cudów, podpowiedzi. Duch Święty mówi. Ale Bóg unika takich bezpośrednich spotkań z zwykłymi ludźmi. To znaczy, jeśli przekraczamy barierę wiary i już naprawdę wierzymy, ja jeszcze nie mam tego efektu, <laughs> to wtedy Bóg bez problemu może się pokazać. Tak jak stygmatycy wielokrotnie widzieli Boga, widzieli aniołów i święci też. Widzieli tamten świat. Ci ludzie przekroczyli tą barierę poznania, to znaczy oni już mieli taką wiarę, że równą z wiedzą, więc Bóg spokojnie może się im pokazywać. A nam, biednym ludkom, to się nie pokazuje zwykle. Najgorzej jest, jak modlimy się do obrazu, a obraz do nas ani razu. To fatalny wariant. To jest tak, w moim życiu jest tak, że jak ja o coś proszę, to najczęściej uzyskuję. I stąd jest moja ogromna radość bycia z Bogiem. Bo ta ogromna radość bycia z Bogiem polega na tym, że jak ja mam kłopot, taki czasami poważny, to ja widzę, jak Bóg mi pomaga i to rozwiązuje. No, czasami to trwa trochę. <laughs> Ale to jest niesamowite, w wyniku czego ta moja łączność z Bogiem jest taka miła. Zdecydowanie no, mam za co dziękować Panu Bogu. No mam. <laughs> I to niemalże każdego dnia. Ratował mnie od dziecka. Ja to wielokrotnie zauważyłem. Znaczy pewnie wielokrotnie nie widziałem, nie zauważyłem, <laughs> ale wiele razy tak. I to jest niesamowite. Wypadałoby sobie zadać pytanie, na którym miejscu jest u nas Pan Bóg? Co jest dla nas ważniejsze? Dom, rodzina, samochód, pieniądze czy Bóg? Rozpoznajemy to po tym, jak chętnie chcemy być w kościele. Jeśli jesteśmy często, no to wtedy bez wątpienia Bóg jest na pierwszym miejscu albo u góry <laughs> w naszym rozumieniu, naszych wartościach. Natomiast jak zdarza nam się pójść w niedzielę do kościoła, no to Bóg jest daleko.
To Bóg jest daleko, to znaczy, że praca, problemy życiowe nas tak przygniotły, że na Boga to tak co najwyżej w niedzielę. <laughs> Niedobry wariant. I tak w moim odczuciu żyjemy tu sobie po to, żeby wypracować tą łączność z Bogiem, żeby nauczyć się tego, że Bóg jest najważniejszy i że życie wieczne czeka i że nasze życie to jest jak jedna sekunda, a ja bym powiedział jak milisekunda. Urodziliśmy się, jesteśmy dzisiaj i lada moment przechodzimy na drugą stronę. To szybko, zdecydowanie szybko działa. <laughs> Tak, Jan Paweł II, jak został kardynałem, to mówi, że on taki młody, że to tak nie tego. Wtedy Wyszyński powiedział, z tego się człowiek szybko leczy. <laughs> No tak, tak to jest. Ja długo byłem najmłodszy na statku, teraz jestem najstarszy. <laughs> Tak, minęło jak jedna sekunda, w wyniku czego każdemu z nas została taka sekunda albo jeden ułamek sekundy. Ułamek sekundy, jesteśmy po tamtej stronie. Warto w tej fazie końcowej być w takim momencie, że chcemy się z Panem Bogiem spotkać. Czyli jeśli anioł przychodzi, mówi do nas, umierasz dzisiaj o północy, to mówimy dziękuję jeszcze szybciej. A jak mówimy nie, nie, tylko nie tej nocy, bo jeszcze mamy kilka spraw do załatwienia, no to <laughs> nie bardzo. Delikatnie rzecz ujmując, nie bardzo. Niech miłosierny Bóg nas oświeci i prowadzi do nieba najkrótszą z dróg.